Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak to jest z tymi wszystkimi duchowymi, oświeconymi ludźmi. I to jest tak, że wręcz prześcigają się ci ludzie o to, kto będzie miał wyższe wibracje, kto będzie bardziej oświecony, kto będzie bardziej spokojny, kto będzie miał bardziej to, bardziej tamto, bardziej to. Ale to jednak jest mimo wszystko rozbujane ego, jak ten roller coaster, tak? Bo chodzi o to, żeby po prostu brać to, co się ma. I zwróćcie też uwagę u nich, jak to jest. Na pewno nie raz zwróciliście uwagę na to, jak wszyscy mówią: życzę ci samych cudowności, życzę ci całych wspaniałości, życzę ci wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze, życzę ci cudownego dnia i takie plucie cukierkami i żyganie tęczą, tak? Ale czy to jest w 100% szczere? Ja się pytam, czy to jest w 100% to, co oni myślą? Ja to nawet myślę sobie, że czasem może być tak, że pewna kobieta w domu mówi: życzę ci wszystkiego, co najlepsze, po czym odwraca się do męża i mówi: miałeś kupić pieczywo ciemne, a kupiłeś jasne. A wam życzę wszystkiego, co najlepsze w tym cudownym dniu, tak? No, chodzi o to, że tak naprawdę sama mowa to jest tylko 7% przekazu, który odbiera druga osoba. Większość jednak odbieramy nieświadomie. I tak jak jest napisane w Biblii, po owocach ich poznacie. Trzeba zwrócić uwagę, czy ma to jakiekolwiek potem pokrycie z rzeczywistością, to co oni mówią i tak dalej. Jeżeli to jest tak, że też się zdarza, że na przykład widzi się kogoś, kto na filmikach jest taki wspaniały, uśmiechnięty cały czas, wręcz tak promieniuje tą radością swoją, wręcz tak emanuje nią. No, tylko i pytają się, jak to jest, że ty cały czas jesteś taki uśmiechnięty, uśmiechnięta, bo wiesz, bo jestem wdzięczny, wdzięczna i jest wszystko tak fajnie, super, nie? Tylko jak oni wyglądają poza kamerą? Ja bym bardzo uczulił na to, na ten uśmiech, bo często gęsto bywa fałszywy. To tak jak na przykład stewardesy, które lecą gdzieś tam w samolocie, cały czas są uśmiechnięte, tylko czy to jest szczery uśmiech? Szczery uśmiech charakteryzuje się tym, że kiedy się uśmiechacie, to jeszcze robią się takie kurze łapki takie się robią, nie? I wtedy to się uznaje, że to jest jakiś taki bardziej szczery uśmiech niż taki jakiś wymuszony. Bardzo dużo ludzi umie też techniki manipulacji. To jest tak, że jeżeli ktoś oprócz tego na przykład zna kanały, potrafi rozpoznać kanały, jakimi się posługujesz, typu czy jesteś wzrokowcem, słuchowcem, kinestetykiem i zacznie to używać w twojej rozmowie, no to już cię troszkę ma. Jeżeli jeszcze dodatkowo jesteście razem i ktoś zna jakieś techniki NLP, typu na przykład dopasowanie, to nawet co by nie mówił, to i tak będziesz uważał sympatię, a może ci wkręcać jakiś największy badziew w tym wszystkim, nie? Chodzi o to, żeby zachować w tym wszystkim taki zdrowy dystans. Nie patrzeć o to, że ktoś suszy ząbki, to wiesz, to wręcz takie blink, blink, gdy się uśmiechnie. I wtedy go uważacie, że to jest ktoś fajny, miły, przyjemny, nie? Ale jeżeli na przykład jakiś psychopata zabija, to często też się słyszy, że to był taki miły sąsiad. On był taki wiecznie uśmiechnięty. On zawsze mówił dzień dobry, to jest... Ciężko mi w to uwierzyć w ogóle, że on mógł coś takiego strasznego zrobić. No on?
No a jednak takie rzeczy się dzieją. Dlatego dzisiaj tak króciutko i uprzedzam was, żebyście sprawdzali ludzi po tym, co oni robią, zamiast po tym, co mówią. Dzięki wielkie, cześć i do następnego.